For the longest time we jamming at the party, and you whipping on beat, pushing everything on me. We got
Hejka wszystkim, witam was w moim kolejnym odcinku na kanale i dzisiaj jesteśmy na polskiej Madzi. I tutaj już się renderuje filmik. O, tak można to powiedzieć. Kręcimy kołami. Przed chwilą, dokładnie przed chwilą nagrywałam na męskim koncie z lookami. Z look, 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 muk, look, szmuk. No, super. A, i chciałam coś jeszcze pokazać na YouTubie. No, nie, no. No, jeszcze tu teraz. Napiszemy status. O, wow. To sobie serduszko skopiujemy. Dobra, wow, lagi mam. Będę musiała w ogóle ten usuwać znajomych. Nagrywam. Ha. Wyłączę czat. Już się zrobiło? YouTube, YouTube, halo, halo. Rób się jeszcze raz. Dobra, nagrywa się, nagrywa się. He, jakim filmem? Nad żadnym filmem się zapracowałam. What? What? Dobra, obojętne. Ogólnie to jest filmik, gdzie zmieniam też skórę. I co? He, czekajcie, lognę się. Okej, już jestem z powrotem. Już niestety tak dobrze MSP nie działa, ale też nie mam w sumie takich dużych lagów. No. Odzież. Nie odzież, co ja robię? Boże, jakie lagi. Nie. Nie podoba mi się to w ogóle. W ogóle! W ogóle! W ogóle! W ogóle mam też tutaj zdjęcie, bo ja ten wygląd z gakiem od kogoś. Ale no sorry, tak mi się on podoba, że... Okej. Ale pięknie, no. Ej, super look, żeby zmieniać akurat twarz. Ale ślicznie wygląda. Jeśli uda mi się to zdjęcie jakoś zgrać na komputer, to będziecie mieli wklejone. Czekajcie, czekajcie, zmienimy look. Ale raczej się postaram. Bo, ale ten look też muszę od niej kupić. Looks? Co to było? Mój komputer coś się stał. Mój komputer coś się stał. I zapisałam ten white dolly, tak jakby co, no. Poza odcinkiem, ale zapisałam. Dobra. Nie no, może. Unikaty nie ubieram? No, nie, nie, nie. Może na razie jeszcze w unikaty nie. Może potem, jak już długo po nich będę. Ale pięknie to wygląda, no. Wow, wow, wow. A, dobra, tutaj nic nie ma, to się ubierzemy w to. Tutaj pięknie wygląda wszystko. No, super. Zakupy.
Możemy sobie jeszcze otworzyć prezencik. Już nagrałam. 4 minuty i jeszcze nie doszłam do sprawy, tak? Dobra. No trudno. Chłe, chłe. Ale Boże, jak mi się to podoba! Dobra, oczy. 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 Niech mi się one załadują. Chyba to są te dla VIP-ów z drugiej strony. Pewnie za chwilę będą hejty, że kogoś pozdrawiam. O, to są te, tak, to są te. Boże, teraz jaki to jest kolor zieleni? Nie, raczej nie. A wiecie, że nie wiem, czy ten? Nie, ten nie, ale chyba ten. A jak nie? Nie, nie, nie. Nie, ten już jest za ciemny. Wydaje mi się, że ten. Dobra, zostawimy na razie ten. Idziemy dalej. Do noska. Nie, to nie ten. Nie ten. Ten. Usta. Usta to są chyba te. Tak, te, te, te. I kolor ich jest. Nie, ten nie. Ten też nie. Nie wiem. Ten też nie. No, ten nie. Ten? Tak, ten. I skóra. Tylko to nie wiem, czy to jest ta skóra, co teraz mam na sobie. Ale zobaczymy. To jest chyba skóra dla pipów, z tego co wiem. Chyba ją ostatnio kupowałam na Pikachu. Ale też sobie nie wiem, czy ją mam. <clears throat> No nie wiem, czy ją mam, czy nie, bo obojętne, o, bo obojętne. W ogóle już jest 15:12. Jeszcze lekcję muszę zrobić. Znaczy w sumie mam mało, tylko matematykę, bo z polskiego tylko jest to, co było źle, to trzeba to na znowu napisać, ale że ja wiem wszystko dobrze, to nie muszę nic. Matematykę, angielski muszę się roli nauczyć i opowiadanie napisać, sorry. Właśnie, no to za chwilę jak to kończę, to <laughs> idę się zabierać za lekcję i wstaję to od razu. No ale można by było się wyświetlić skórę. Fajnie by było ogólnie. Byłoby mi bardzo miło z tego powodu, o.
Ta, ta, nie, ta, a, ta, nie, ta, nie, ta, no ta, nie, ta, także nie, to może zostawić to ostatnia strona? Nie, ostatnia. Ta, nie, ta, nie, ta, nie, ta, nie, ta, nie. Dobra, to lecimy po każdej. Ta, nie, ta. Dokładnie. Tylko jeszcze idę zobaczyć o te oczka. Bo one ogólnie są ładne. Ale czy... Ja przybliżam do tego oczka, to mi się nagle wydaje, że to jest ten kolor. Okej, tak może być. Kupujemy. I chyba to naprawdę była ta skóra, co teraz mam na sobie. Dobra, a usta? Hello! Dokładnie. Zmienimy ogólnie tą twarz. Na szczęśliwą. Dobra. No halo. Jeszcze kupimy od niej look. Ja ją chyba nawet mam znajomych, słuchajcie. Dobra. Sopelinka i ty. Zasubskrybujcie ją, bo fajnie nawet nagrywa MSP. No, mam znajomych. Jest ona online? Czy mi się wydaje? Czy tam jej grafa? Nie wiem, czy jest teraz ona, czy nie. Nie wiem. Ona w sumie w nocy wchodzi, to w sumie dziwiłabym się. I jeszcze jej możemy w sumie zrobić looka. Albo to ja sama zrobię. Nie, będę wam, słuchajcie, robiła looki. Tak, wam. Będę losowała 3 osoby na odcinku i będę losowała... <laughs> I będę wam robiła looki, ale to dopiero od następnego odcinka. O 16, słuchajcie, nowe MSP na kanale, także super. Nie chcę listy, ja chcę zrobić jej inaczej zrobić. Zobaczyć jej looki. Luksy, muksy. Pakups. Jest, nowe MSP na kanale, hopalinka. Czy może ten... Może to było wczoraj? Nie wiem, bo teraz mnie nie ma 16. Nagrywanko od was dwa. O, to! To. Dam lowkę. I kupię to. Bo mi się tak ślicznie to podoba. O my, czy wy to widzicie? O. I ja też tu. Wow. Wow. Tylko 5 rzeczy. Tylko. To będzie mój ulubiony look bez jaj. Dobra, kup wszystko.
Zrobimy jeszcze z tego looka i będzie oky, poky, oky, poky. Boże, czy wy to widzicie, jak to ślicznie wygląda? Jeszcze was pozdrowię za chwilę. Wyślę jeszcze raz status. No. Chciałam zapisać status i oni mnie wywalili z ten luksu. Tak, piję cały czas butelki, ponieważ nie chcę mi się nalać ogólnie. Szklanka koło mnie, co nie? No ale łatwiej jest butelki, no no. No, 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 no. Wow, ej, nie ma żadnych reklam. No. Dobra. Dobra. Boże, ja z tych włosów muszę wszystko kupić, one są takie piękne. O! Okej, wszystko zdejmujemy, żebym się potem nie pomyliła, co muszę mieć, a co nie. Z ręki nie, tego też nie. Serduszek też nie muszę mieć na nóżkę. Co się kocham? Dobra, to wszystko idzie. No. Kocham tą fryzurę, od razu mówię. 122. Kocham ten look. No. Super. Wiem, że to nie jest mój look, ale kocham i tak. <laughs> Dobra, no to tak, to by było wszystko w tym odcinku. Mam nadzieję, że wam się podobał. No i do zobaczenia i pa pa! Buziaczki! Zapomniałam, subskrybujcie i dawajcie lajki, żeby było fajnie. I tworzymy taką małą rodzinkę. Tak, tworzymy małą rodzinkę. No i do zobaczenia i pa pa! Buziaczki!